Witam Was serdecznie, moi drodzy. Tak jak mówiłem, mamy wyniki badań. Wyniki badań zrobiłem na sobie, na okoliczność glifosatu w moim organizmie, a ja naprawdę, możecie mi wierzyć, nie stosuję żadnych Roundupów, żadnego dziadostwa u nas, czegoś takiego nie ma, nie ma prawa być stosowane. Moi drodzy, widzimy wszechobecny problem dotyczący ogółu narodowego. Mówimy tutaj o całości narodu polskiego, niezależnie od popierania partii politycznej. Widzimy tą bandę tych, proszę Państwa, politykierów obecnych w rządzie, czy to Lewica, czy Prawica, czy Platforma Obywatelska, czy PSL. Proszę Państwa, nikt nie mówi o kwestii bezpieczeństwa narodu polskiego. Ale widzimy, proszę Państwa, zrobiłem na samym sobie test dotyczący zawartości glifosatu, Roundupu w moim organizmie. Nie, proszę Państwa, nie stosuję tego środka. W żaden sposób nie mam styczności z tym środkiem, a w związku z powyższym nie ma możliwości, żebym był sam sobie winny temu, że w moim organizmie, proszę Państwa, znajduje się zgodnie z wynikiem badań 4 razy krotnie przekroczona norma dopuszczona glifosatu, proszę Państwa, która jest dopuszczona tak naprawdę przez Ministerstwo Zdrowia w Niemczech. Badania zrobiłem po stronie niemieckiej, w niemieckim laboratorium i proszę Państwa, co się okazuje? Mamy, proszę Państwa, glifosat. Widzimy w kaszy, mamy glifosat w mięsie, mamy w paszach importowanych dla zwierząt, mamy go, proszę Państwa, w warzywach, w sadownictwie, wszędzie, ponieważ polscy rolnicy mają dostęp do tego samego środka, ale jest powszechnie sprzedawany w Castoramie, w Obi, w każdym sklepie, proszę Państwa, każdy może sobie kupić dowolnie ten glifosat i lać jak popadnie. Idzie do wód gruntowych, mamy go w kranie, mamy go w pieczywie, mamy go w warzywach i będą nam wmawiać, proszę Państwa, że glifosat i polska zdrowa żywność jest zdrowa. Będą brali pieniądze z Krajowego Ośrodka Wsparcia Rolnictwa i będą wmawiali, robić będą filmiki, że polska zdrowa żywność jest bezpieczna. Skarmiane są świnie w Polsce.
Paszą, proszę Państwa, soją genetycznie modyfikowaną, opryskiwaną w Argentynie z samolotów glifosatem, leją na potęgę, trafia to do Polski, skarmiane są zwierzęta, świnie, proszę Państwa, które dzisiaj trzebić będzie ASF. To my, naród polski, mamy jeszcze za ASF, żeby trzebić te świnie, proszę Państwa, które są skarmiane glifosatem i tą paszą genetycznie modyfikowaną, te duńskie szczury, obywatel polski, proszę Państwa, jeszcze z budżetu będzie miał spłacać takim firmom, jak, proszę Państwa, Smithfield, który te świnie do Polski importuje, z drugiej strony nam importuje paszy, soję genetycznie modyfikowane i to wszystko trafia, proszę Państwa, do Polski. Mówię, firmy, które podlegają, zajmują się hodowlą, paszą, produkcją pasz. Mamy wszędzie glifosat. Mamy, proszę Państwa, w karmie dla zwierząt, mamy go, proszę Państwa, w pieczywie, mamy go w warzywach. Wszędzie jest glifosat. Wszędzie wszechobecny jest glifosat. Powstaje pytanie, jaka gratyfikacja musiała trafić, że ktokolwiek w Polsce pozwolił na stosowanie glifosatu. Każdy rolnik, proszę Państwa, powinien zrobić badania, ten, który pryska glifosatem, powinien zrobić badania w swoim organizmie i może mu się szare komórki odblokują i zastanowi się, co robi sobie, swojej rodzinie i konsumentom. Bo ktoś musi zacząć o tym mówić prawdę. Proszę Państwa, to są wyniki. Ja Wam mówiłem, jeden z takich rolników spod Złotoryi bardzo się burzy, że jak to Bustowski jako szef związku mówi, szef Związku Rolniczego mówi, że trzeba zabronić glifosatu. Naturalnie, trzeba go zabronić. Trzeba o tym zacząć dyskusję nie tylko, proszę Państwa, że trzeba go zabronić w Polsce, ale trzeba go zabronić w całej Europie. Trzeba zabronić importu na teren, proszę Państwa, Europy soi genetycznie modyfikowanej, opryskiwanej Roundupem. Taka żywność nam nie jest potrzebna. Taka żywność nie jest potrzebna. Proszę Państwa, apeluję do Was. Można w Polsce zrobić badanie na okoliczność glifosatu w organizmie. Jest jedna z firm laboratoryjnych zajmujących się badaniem glifosatu w organizmie. Można to zrobić na glifosattest.de. Możemy to zrobić w Niemczech, nie ma najmniejszego problemu, dlatego że czas najwyższy tak przypierdolić pozwem zbiorowym temu Ardanowskiemu i temu całemu rządowi, żeby im buty pospadały, bo oni nas pozwalają truć, proszę Państwa. Maksymalnie pozwalają nas truć. Trzeba natychmiast zbudować potężną organizację konsumencko-rolniczą, powiedzieć, proszę Państwa, dość stosowania tego gówna w Polsce. Bo nie dość, że wytrujecie sami siebie rolnicy, swoje rodziny, to jeszcze wytrujecie konsumentów.
Roundup, proszę Państwa, który znajduje się w moim organizmie, jest bardzo dobrym transporterem metali ciężkich do mózgu, uszkadzając, proszę Państwa, nasze organizmy. Wszystkich nas, jak tutaj siedzimy. Wyborców PiSu, Platformy, PSL-u, SLD i szlak jeszcze jakich partii politycznych. Czas na to, żeby ten naród polski pierdolnął się mocno, ostro, żeby ci, co popierają te partie polityczne i mówią, że mężem stanu jest Jarosław Kaczyński, wzięli tak dobrze młotek gumowy, pierdolnęli się w łeb i zaczęli się zastanawiać, kogo oni popierają i co oni popierają. Jacy dzisiaj politycy w rządzie, proszę Państwa, naszym polskim, którzy są jeszcze utrzymywani z pieniędzy podatników, robią nam syf z życia. Robią nam piekło, robią, proszę Państwa, masę problemów, chorób i tragedii rodzinnych. Idą święta Bożego Narodzenia. Każdy z was będzie latał, kupował mięso, proszę Państwa. Jeżeli świnie, jeżeli kurczaki są skarmiane soją genetycznie modyfikowaną, która jest dodawana do pasz, a to przypływa z Argentyny i tam się pryska potężne ilości tego. Jeżeli na Ukrainie można to stosować, proszę Państwa, to będziecie kupowali sobie na święta Bożego Narodzenia śmierć na własny stół. Nie produkt, który będziecie spożywali siedząc przy stole, tylko będziecie mieli problem. Kupujecie, płacicie, przynosicie do domu konia trojańskiego. Konia trojańskiego. Ktoś zarabia miliardy i załóżmy, założy się o każde pieniądze, proszę Państwa, że nikt tego nie konsumuje. Pod Szczecinkiem jest jedno z większych gospodarstw rolnych, dzwonił do mnie człowiek, gdzie, proszę Państwa, wszystko jest produkowane pod ścisłym nadzorem dla Europarlamentu. Tam jest, proszę Państwa, produkowane od mięsa, przez mleko, przez sery, masełko, wszystko jest zamawiane przez Europarlament. Tam nie ma prawa być stosowane pestycydy, tam nie mają być prawa stosowane jakieś mechanizmy, które są dozwolone w normalnym, proszę Państwa, obrocie produkcji rolnej, tam zaś są zabronione. Czy aby ludzie, którzy mają coś wspólnego z Europarlamentem, coś wspólnego z naszym parlamentem, nasi ministrowie mają powszechną wiedzę o skutkach negatywnych stosowania pestycydów, a w tym Roundupu. Ten wynik, proszę Państwa, nie kłamie, jest to wynik z laboratorium niemieckiego i ja, proszę Państwa, tym skurwensynom naszym ministerialnym już teraz nie popuszczę wam, bo wszędzie dzieciaki są potrute tym glifosatem, wszystko jest potrute tym glifosatem, a do rolników apeluję, odłóżcie to gówno i zastanówcie się, zanim będziecie pryskali tym glifosatem, Bo zabijecie siebie, swoje dzieci zrobicie sierotami, zrobicie tragedię w swoich rodzinach, tylko i wyłącznie dlatego, że ktoś ma z tego korzyść i produkujecie szkodliwą złą żywność. Taka jest rzeczywistość i taka jest prawda. Dzisiaj powinniśmy zacząć dyskusję, bardzo poważną dyskusję, bardzo, ja już mówiłem, że powinniśmy zacząć, ale to jest czas już, czerwona kartka dla tego rządu. Proszę Państwa, powinna się zacząć dyskusja o budżecie na polskie rolnictwo, przesunięciu środków na produkcję, żeby wyrównać rolnikom straty wynikające z wycofania tego gówna glifosatu, proszę Państwa, ponieważ zwiększy to koszty. Ilu z Was ma tragedię, ilu z Was już nie żyje, a ilu jeszcze nie będzie żyło, bo będziecie stosowali te opryski, jeżdżąc ciągnikami, pryskając, a jednocześnie znajdujecie się w polu bezpośrednim oddziaływania glifosatu. Więc się zastanówcie, bo to idzie do wód gruntowych, do komórek, warzyw, owoców, paszy i wszystkiego. Jasno i wyraźnie. Te wyniki nie kłamią. Robię jeszcze kolejne wyniki i każdy z Was może w Polsce wpisać sobie test na glifosat. Znajdziecie laboratorium, kosztuje jedyne 150 zł i wytoczymy temu Ardanowskiemu i temu całemu rządowi proces przeciwko, kurde, proszę Państwa, zbiorowy za masowe trucie Polaków. Czas się wziąć i skończ się pierdolić o tej SLD, o tej, proszę Państwa, prawicy, PiSie, o tej Platformie Obywatelskiej, o tym PSL-u, proszę Państwa, o tych partiach, tylko zacznijcie się zastanawiać, czy partie będą nas chroniły przed stosowaniem glifosatu i truciem narodu polskiego. Bo jeżeli nie będzie jedności myśleniowej w tym polskim parlamencie dla polskiego narodu i ochrony zdrowia Polaków, a w szczególności rozwoju państwa polskiego, inwestycji w interesie narodowym, to możemy się po dupie klepać. To wasze dzieciaki będą lądowały na onkologii tylko i wyłącznie dlatego, że ktoś sobie wymyślił glifosat jako fantastyczne źródełko wytwarzania chorób u ludzi, a następnie będzie z waszych pieniędzy tworzył sobie budżet na służbę zdrowia po to, żeby was później chemią leczyć. To lepiej wydawać na zdrowe polskie rolnictwo z ograniczoną normą i uświadomić tego rolnika, że to jest złe, ale odstawisz to, będziesz miał z budżetu krajowego pieniądze, wyrównanie, produkuj zdrowo i bezpiecznie, a my nie będziemy musieli chorować, na służbę zdrowia nie będziemy musieli wydawać pieniędzy. Zacznijcie o tym mówić, zacznijcie się angażować, zacznijcie robić i działać. Więc Konfederacja Rolniczo-Konsumencka, jasno i wyraźnie, ja mówię stop. Jeżeli Konfederacja nie będzie mówiła stop przeciwko glifosatowi Przeciwko antybiotykom w żywności, przeciwko takiej żywności, w której, proszę Państwa, stosuje się azotyn sodu i wszystko, co nas ogarnia i zabija, to ja pierniczę udział w takim wydarzeniu. To wtedy ja staję na czele i biorę za sobą ludzi i mówię: dość takiemu rolnictwu, dość takiemu rolnictwu, na pewno dość takiemu rolnictwu. Nie chcę glifosatu, nie mam ochoty kupować takich produktów spożywczych, w których jest glifosat i nie mam ochoty, żeby pieniądze z budżetu krajowego, które idą na rolnictwo, szły na takie rolnictwo, jakie mamy obecnie. A na pewno nie mam zamiaru, jeżeli ASF wejdzie do gospodarstw rolnych, gdzie jest tuczna kłaczy, świnia i pasze GMO na glifosacie, spłacać, proszę Państwa, bo ASF zabił świnię. Mam za przeproszeniem gdzieś, żeby podatnik za takie gówno płacił. Zacznijmy dyskusję. Co to jest rolnictwo? Jaka formuła tego rolnictwa powinna być? Jakie powinno być Ministerstwo Rolnictwa? I jak dzisiaj funkcjonują izby rolnicze i po co izby rolnicze są w kontekście tego, że mają służyć polskiemu rolnikowi, rolnictwu i konsumentowi. Dzisiaj takie izby rolnicze w takiej formule na pewno nie są potrzebne, ale do tego trzeba szerokiej dyskusji polskiego konsumenta. Każdemu z Was polecam. Idźcie, zróbcie badania na glifosat. Zapraszam. Organizujemy, proszę Państwa, kancelarię adwokacką. Wypierniczamy proces zbiorowy rządowi polskiemu i żądamy odszkodowań wielosetmilionowych. Przypierniczymy im tak, że Ardanowskiemu się w dupie zapali i zacznie myśleć tym swoim parówkowym łbem, bo mam już tego naprawdę po dziurki w nosie. Jeżeli to jeszcze bardziej dotyczy mnie, a dotyczy, że ja mam glifosat w swoim organizmie, gdzie ja tego nie stosuję, a jest w żywności, jest w oleju rzepakowym, jest, proszę Państwa, wszędzie wszechobecny. Biorąc bułkę do gęby, macie już, możecie mieć świadomość, że konsumujecie jakiś stopień glifosatu, większej, mniejszej, ale konsumujecie glifosat. Rolnicy pryskają ziemniaki, nałęty i trzeba o tym mówić. Trzeba mówić prawdę, obiektywną prawdę. Zmieńmy rolnictwo, ale na takie, jakie powinno być. Bez polskiego konsumenta tego się nie zrobi. Więc zapraszam do współpracy. Idźcie i róbcie badania na glifosat. Zróbcie badania we własnych organizmach i bierzemy kancelarię adwokacką, wytaczamy proces zbiorowy przeciwko rządowi polskiemu za przyzwolenie na masowe trucie Polaków. Koniec zabawy i pierdolenia kota za pomocą młota. Czas najwyższy, a jak nie, proszę Państwa, to wyjdziemy na ulicę i będziemy robić porządek. Jestem gotowy na pełną wojnę z nimi i mam w dupie, mam wywalone, bo już nie mam nic do stracenia, bo jak ma mnie zabić rak, to ja się nie dam zabić, żeby jakiś skurwysyn, proszę Państwa, na tym zarabiał potężne pieniądze, a ja mam chorować. O taki wał.
Ja cię kurwa dopadnę szybciej niż ty myślisz w tej Warszawie. A wiem, którzy to, proszę państwa, za tym całym cyrkiem stoją. Wiem, kto stoi za tym cyrkiem, wiem, kto to jest lobbysta, znam tych lobbystów, proszę państwa, wiem, ile biorą pieniędzy, wiem, kto za to dopuszcza i kto, proszę państwa, to robi. Można zrobić ten test, proszę państwa, u nas w laboratorium. Wpiszcie sobie test na glifosat. Jest laboratorium, które robi badania na glifosat. Możecie zrobić na stronie niemieckiej. Czas najwyższy, abyście wy się, konsumenci, w końcu ruszyli i te dupy podnieśli z krzeseł, żebyście się zainteresowali, bo wam wybiją rodziny, dzieciaki i wszystko. Będziecie chorować, umierać i będziecie krojeni nożem jak parówka. Pozdrawiam serdecznie. Zastanówcie się. Pokazałem wam wynik, mówiłem, że go zrobię. Robię kolejne. Ale jak się potwierdzi moje, to wtedy się dopiero zacznie piekiełko w tym kraju. Naprawdę polecam wam, zróbcie badania. To nie są żarty. To jest jedyne 150 zł. Słuchajcie, 150 zł. Bez jaj. Nie mówcie mi, że kogoś nie stać na 150 zł, żeby zrobić badanie i sprawdzić poziom glifosatu. Ludzie, jaki smog? Smog to jest żaden problem. W porównaniu z tym, gdzie jesteśmy wszyscy zabijani. Wszyscy permanentnie jesteśmy zabijani. Pozdrawiam.